Który pana zdaniem jest zdezinformowany, więc ja, rozszerzając jakby poprzednie pytanie, czy panowie macie jakiś pomysł, kto to robi i w jakim celu, kto dezinformuje prezydenta? I równocześnie w wielu wypowiedziach publicznych wygłaszanych przez czołowe postacie polskiego życia politycznego padają bardzo mocne słowa i to nawet przy okazjach takich jak spotkanie szefów państw. Jeżeli obaj podejrzani, panowie Bagsik i Gąsiorowski, twierdzą, że są niewinni, czy zamierzają reagować przy tego typu wypowiedziach, czy być może już reagują, czy były podejmowane jakiekolwiek kroki z ich strony?
Panowie Bagsik i Gąsiorowski reagują na wszystko. Powiedziałbym, że są nawet nazbyt niecierpliwi i robimy wszystko, ażeby tym swoim emocjom nie dawali publicznie wyrazu.
Pytałem o reakcję.
Mielibyśmy codzienną pyskówkę. Natomiast jeżeli chodzi o to, co pan powiedział, że pewnego rodzaju sformułowania nawet przy spotkaniach szefów państw mają miejsce, chciałbym zwrócić uwagę państwa na jedną rzecz, mianowicie na tę wiadomość ze Strasburga, w której pan prezydent Herzog na konferencji prasowej powiedział, że zwrócenie się pana prezydenta Wałęsy do niego o pewną pomoc w tym, by panowie Bagsik i Gąsiorowski wrócili do kraju, było powiedziane w konwencji żartobliwej. I temu kancelaria prezydenta nie zaprzeczyła jak dotychczas. Ja myślę, że nie znajdując odpowiedzi na pytanie, kto inspiruje tą sprawę, o ile w ogóle ktoś inspiruje, być może, że ona już żyje własnym życiem. Myślę, że tutaj wiele wypowiedzi trzeba traktować w konwencji żartobliwej. Mimo powagi słów, jakie padają.
Jeszcze raz, jeśli można, do pana Sandomierskiego. Pan powiedział o nieudostępnianiu panu akt w postępowaniu. Czy złożył pan zażalenie do Departamentu Prokuratury i jaką odpowiedź pan uzyskał?
Proszę pana, mam pismo prokuratora. Przepraszam, najmocniej zaraz znajdę.
A to jest na pytanie.
Z 18 grudnia w nawiązaniu do wniosku obrony niniejszym uprzejmie informuję, że akta śledztwa będą udostępnione do wglądu w późniejszym terminie. I 10 dni temu ponowiłem ten wniosek o ponowny wniosek o udostępnienie obronie akt. Na dzień dzisiejszy obrona nie ma wglądu do akt.
Ale to jest dobry pomysł, tego rodzaju zażalenie do Departamentu Prokuratury złożymy.
Należy mi się coś za to.
Honorarium.
<laughs>
Tam z tyłu proszę bardzo.
Nasi na to pytanie nikomu nie udziela odpowiedzi, podejrzewam, że sami nie wiedzą. A jeżeli wiedzą, to to są ich prywatne pewnie dywagacje były. Natomiast chodzi mi o to, czy panowie na podstawie tego, co powiedzieliście, czego by wynikało, że z waszej strony jest otwartość, dobra wola, że tak powiem, posunięta do granic pewnie waszej, myślę, wytrzymałości, czy panowie byliby skłonni sprzedać taką tezę, mianowicie, że prokuratora w gruncie rzeczy z jakichś względów, nieistotne jakich, dąży do nadania tej sprawy takiego charakteru, że ona się nigdy nie zakończy albo jej ciągnęła się wieki, skoro panowie proponują pewne rozwiązania, które prokuratura jak gdyby pomija, mimo tego, że one są zgodne z obowiązującym w dalszym ciągu w naszym kraju prawem, jak chociażby wyprawa czy wycieczka do Izraela panów prokuratorów w celach, prawda, tutaj wspomnianych.
Proszę Państwa, nie otrzymaliśmy pisemnej odpowiedzi na nasz wniosek proponujący przesłuchanie obu podejrzanych na terenie polskiej placówki z oświadczeniem obu panów, że gotowi są wyłożyć wszelkie koszty pobytu delegacji prokuratury i ewentualnie Urzędu Ochrony Państwa, tak by ich przesłuchać. Nawet jeżeli to by miało trwać tydzień czy 2 tygodnie, dopóki ta czynność nie zostanie spełniona. Natomiast publiczne oświadczanie, że to nie oskarżeni będą decydowali o tym, jak ich przesłuchać, bo decyduje o tym prokuratura, to jest prawda, bo to decyduje prokurator. Z tym, że obrona podsuwa konkretne, kompromisowe rozwiązanie, bo nie można traktować, przepraszam, poważnie oświadczenia, żeby oni przyjechali i udowodnili swoją niewinność, a my potem się zastanowimy nad tym, czy ten areszt słusznie był stosowany, czy niesłusznie, bo to nie posuwa sprawy do przodu.
Jest to postawienie sprawy na głowie. To nie oni mają udowadniać swoją niewinność, jakkolwiek będą to czynić. To prokurator ma im udowodnić winę.
Ja tylko króciutko, ponieważ trochę mnie rozczarowała odpowiedź pana mecenasa Brycha na pytanie redaktora Mitkowskiego. Dlaczego panowie, wychodząc z założenia o niewinności swych klientów, nie wszczynacie spraw, czy to o naruszenie prawa prasowego, czy to o naruszenie dóbr osobistych, przy tych wszystkich wypowiedziach przeróżnych instancji, dziennikarzy, urzędników, które przed wyrokiem sądu ferują winę w tej sprawie? Z waszego punktu widzenia należałoby wszcząć takie sprawy wobec tego. Dlaczego tego nie robicie?
Proszę pana, nie wykluczamy tego rodzaju możliwości. Być może, że do tego rodzaju sytuacja powstanie. Rzeczywiście kilka miesięcy temu tego rodzaju zamiar mieliśmy. Uwikłalibyśmy się w dziesiątki procesów, których efekt najprawdopodobniej byłby taki, że wszystkie te procesy cywilne o naruszenie dóbr osobistych zostałyby zawieszone do czasu rozstrzygnięcia sprawy karnej. Albowiem sprawa karna mogłaby stanowić pewien prejudykat Dający możliwość odpowiedzi na pytanie, czy Bagsik i Gąsiorowski są złodziejami, aferzystami, są tacy czy inni. Dopóty, dopóki nie zostanie wyjaśniona kwestia podstawowa, a postępowanie karne nam to blokuje, rzeczywiście nasze usiłowania dochodzenia ich słusznych praw byłyby usiłowaniami na obecnym etapie postępowania na razie nieudolnymi.
Proszę Państwa, ponieważ jednocześnie większość gazet powoływała się wyraźnie na źródło, z których otrzymywała informacje, ograniczając wielokrotnie komentarz do minimum, przeciwko komu mielibyśmy wystąpić? Przeciwko źródłu tego informacji? Doszłoby do paradoksalnej sytuacji. Dwie strony w procesie karnym, w procesie cywilnym.
Nie no, wyobrażam sobie znakomity proces przeciwko panu prezydentowi. Przydałby nam chwały, sławy i tak dalej. No tylko wydaje mi się, że musimy patrzeć na to z punktu widzenia pragmatycznego.
Taśmą dźwiękową czy filmową dla panów Bagsika i Gąsiorowskiego.
Wykluczamy, jeżeli któryś z panów to robi, to być może.
Nie, tu mamy jakiś magnetofon, ale to jest chyba Radia Z.
Klienci
Jest jeszcze kilka mikrofonów, nie, to ja to mogę o to.
Czy tak?
na pewno klienci zechcą się zapoznać, jak obrona ich reprezentowała, bo to jest naturalne, także a kto rejestruje, to przyznam, że <laughs> żaden z nas przecież no, leży magnetofon, zaś Radia Z, także na pewno wykorzystamy ten materiał, żeby poinformować naszych klientów, jakie były pytania, jaka była reakcja państwa na nasze odpowiedzi, bo to na pewno jest interesujące na dzień dzisiejszy.
Prosili nas o stenogram.
Proszę bardzo.
Do tego ustosunkować, ponieważ nie wiemy, na jakiej podstawie prokuratura tak twierdzi. Mogę powiedzieć tylko jedno. Zaprzeczamy jakiemukolwiek nielegalnemu wywozowi dewiz. Tego rodzaju zdarzenia nie miały miejsca.
Adam Janowski, Glob 24. Kilka pytań. Pierwsze. O ile się nie mylę, panów koncepcja jest taka, że nie ma sprawy karnej, są dwie sprawy cywilne, jedna pomiędzy ArtB i BHK, a druga pomiędzy BHK i PKO.
Dokładnie tak.
Rozumiem zatem, że ta pierwsza opiera się na umowie hanowerskiej, którą prokurator neguje i dlatego ingeruje w ten proces. Ingeruje w tę sprawę. Twierdzi, że prawo polskie nie zna instytucji przewłaszczenia.
Nie. Prokurator twierdzi, że umowa ta powinna być zawarta w formie aktu notarialnego, w czym się rażąco myli.
Aktu notarialnego przekazania własności, tak?
Tak, spółki. Udziału w spółce.
Udziału w spółce. Udziału w spółce.
Mhm. Rozumiem. Dotyczącej tej pierwszej sprawy.
Jest to kwestia abecadła prawnego. Ta umowa nie musi być w formie aktu notarialnego, jak twierdzi prokurator.
Jasne. Rozumiem. W aktach, jakie otrzymaliśmy, jest pismo panów Bagsika i Gąsiorowskiego do BHK, mówiące o tym, że zobowiązania wobec BHK zostały spłacone w całości. Czy na to była jakaś odezwa banku?
Czy bank jakoś zareagował na to?
Nie. Złożyliśmy ofertę, którą Państwo macie w teczce. Do dzisiaj nie otrzymaliśmy żadnej wiadomości. Właśnie ta postawa banku między innymi legła u podstaw czy była powodem tego, że zaprosiliśmy Państwa tutaj, chcąc o tym poinformować publicznie.
Rozumiem. Drugie pytanie. W sprawie drugiej, czyli pomiędzy PKO a BHK, Art-B zaangażowane jest o tyle, że sprawą sporu pomiędzy dwoma bankami jest kwestia gwarancji wystawionych na Art-B. Czy dobrze rozumiem?
Być może ja Pana na początku źle zrozumiałem. Ja twierdzę, że istnieje sprawa pomiędzy Art-B i BHK, co do tego jesteśmy, nie ma sporu.
Tak, zgodni.
Istnieje sprawa pomiędzy BHK a NBP, bo jest to kwestia kredytu refinansowego. I ostatnio pojawiła się sprawa gwarancji. A zatem sprawa pomiędzy BHK a bankiem PKO BP, tak?
Tak, dokładnie to. Interesuje mnie, PKO, o ile się nie mylę, neguje zasadność tych gwarancji, twierdząc, że one były wystawione w sposób niezgodny z przepisami bankowymi. Czy takie zarzuty wystawiano kiedykolwiek wobec innych gwarancji bankowych wystawianych Art-B?
Nie. Dopiero niedawno pojawił się problem ze strony banku PKO BP, że gwarancje na kwotę właśnie 2 bilionów 800 miliardów złotych ich zdaniem są nieważne. Kwestionujemy ten pogląd. Zresztą nawet dzisiaj w Gazecie Wyborczej ukazał się list radcy prawnego banku, pana mecenasa Jackiewicza, twierdzący, że gwarancje te zostały zawarte, czyli ta umowa, bo gwarancja jest umową, pomiędzy osobami nieuprawnionymi, przy czym tymi osobami nieuprawnionymi byli urzędnicy z banku PKO BP. Nie potrafię na dzień dzisiejszy, znaczy w ogóle nie potrafimy się ustosunkować do tego rodzaju zarzutów. Powstał on dopiero dziś. Dotychczas posiadaliśmy wiadomości z publicznych enuncjacji dyrektora czy prezesa banku PKO BP, że nieważności tych umów upatrywał on w niewłaściwym postępowaniu urzędników.
Rozumiem.
Natomiast nigdy dotychczas nie była kwestionowana sprawa formalno-prawna.
Z formalnego punktu widzenia te gwarancje były ważne.
Dlatego na dzień dzisiejszy takie jest nasze stanowisko w tej sprawie.
Rozumiem.
W każdym bądź razie, o ile będzie istniał spór w tej mierze, będzie to spór pomiędzy bankiem handlowo-kredytowym a bankiem PKO BP.
Czyli w tej drugiej sprawie Art-B nie jest nijak zaangażowana. I trzecie pytanie. Powiedział pan, że przy tam, gdy podnoszono pytanie o kwestię transferu pieniędzy, że panowie Bagsik i Gąsiorowski nie popełnili przestępstwa nielegalnego wywozu dewiz.
Nikt im tego nie zarzuca jak na razie.
Rozumiem zatem, że no, nikt im tego nie zarzuca w sensie prawnym, natomiast w sensie enuncjacji prasowych jest to dosyć obfite. Nawet nie tylko prasowych, rzekłbym, i osób umocowanych w aparacie sprawiedliwości. A interesuje mnie co innego. Czy panowie Bagsik i Gąsiorowski dysponowali zgodami prezesa Narodowego Banku Polskiego na wywóz pieniędzy z Polski? Nie interesują mnie konkretne daty, interesuje mnie globalna kwota, jaka to była.
Nie potrafię panu odpowiedzieć na pytanie, jaka kwota została wywieziona poza granice kraju. Jestem głęboko przekonany, że o ile jakieś kwoty były transferowane, to w sposób legalny. To znaczy z odpowiednimi zgodami.
Rozumiem zatem, że wysokości tych kwot nie umie pan nie może pan.
Przy czym przez zgodę rozumiem zarówno generalne zezwolenie ministra finansów, jak i indywidualne zezwolenia.
Tak, oczywiście.
Nie wiem, jakie które mogły wchodzić.
Takiej kwoty, ogólnej kwoty nie znam.
Nie.
Dziękuję.
Ale takie zgody na pewno istnieją.
Proszę pana, ja teraz chciałem drugie pytanie. Czy na pewno Art-B nie ma nic wspólnego ze stratami 400 milionów dolarów, które powstały w NBP? Czy po prostu w wyniku działań Art-B takie straty nie mogły powstać? Nie ma tutaj żadnego problemu.
Tak jest, odpowiadam panu. Nie ma żadnych strat w NBP. Żadnej straty nie ma. A przynajmniej możemy mówić na temat pewnej hipotezy. O ile bank handlowo-kredytowy zaspokoi swoje roszczenia z majątku Art-B, niewątpliwie spłaci kredyt refinansowy. Ta szkoda, o której pan mówi, jest tylko hipotetyczna. Będzie ona uzależniona, jej ewentualna wielkość będzie uzależniona od wyniku rozliczeń. Twierdzimy więcej, że nie dość, że zostanie zaspokojone roszczenie Narodowego Banku Polskiego, a zatem to, co się mówi o stracie Skarbu Państwa, ale więcej, że bank handlowo-kredytowy będzie winien jeszcze Art-B. Odrębnym problemem, myślę, że to powinno pana również zainteresować, będzie kwestia odpowiedzialności funkcjonariuszy państwowych za szkody, jakie wyrządzone zostały w związku z inicjacją tak zwanej afery Art-B i różnego rodzaju czynności prawnych, które spowodowały po pierwsze zablokowanie kont firmy, jej majątku, a zatem uniemożliwienie zwykłej działalności przedsiębiorstwa. Nigdzie na świecie, o ile istnieją gdzieś aferzyści, państwo nie obraża się na bank, na firmę, na osoby prawne, albowiem podmiotami odpowiedzialności są ludzie.